Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak możecie, możecie czyścić grip tape. Więc tak, bierzemy kawałek grubej taśmy, przyklejamy dokładnie, ucinamy. Jak widzicie, tutaj mamy, tak się trzyma. Proszę. No więc tak właśnie tutaj czyścimy. Możemy już oderwać tą taśmę. Jak widać, brudy z niej zeszły. Grip jest idealnie czyściutki. Nic się nie niszczy. Mam nadzieję, że Wam się to przyda na przyszłość, zarówno początkującym, jak i zaawansowanym. Bardzo dziękuję. No to na razie.